Siemanko, Zbrojson z tej strony. Witam was w pierwszym filmiku z setu 15. Jesteśmy właśnie na preview. I przed nami pierwsza gierka moja w secie 15. Wy tą gierkę pewnie będziecie oglądać dopiero 13, po tym jak zejdzie mi embargo. Ale to jest moja pierwsza gra, jeszcze ani jednej nie zagrałem, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Set theme to jest Anime Battle, więc jak widzicie, te unity są takie troszkę inne niż zwykle, trochę bardziej komiksowe. Mi się to, szczerze mówiąc, bardzo podoba, takie odświeżenie graficzne. Dajcie znać w komentarzu, czy wam się po oglądnięciu filmiku będzie podobał ten set graficznie. No i co? Pierwsza rzecz to jest, może od razu powiem, bo dostałem, to jest mechanika setu, czyli właśnie tutaj te power snacki. To są takie trochę takie anomalie, które się dostaje i można dawać na czempiony. Zaraz to zrobimy.
Fight see.
Co my tu mamy? Mamy Wraitha, Zaka, The Crew Sniper. Okej. Battle Academia. Okej. Z tego, co kojarzę, to Crystal Gambit jest to fortunowy trait. No, na razie nie mam za bardzo jak go wrzucić. Prodigy. Ty jesteś heavyweightem. Heavyweight to takie bruisery, tylko troszkę z takim twistem, że dostałem jeszcze AD za procentowy health. Takie cosik. Okej. Może wezmę Star Guardiana na razie. Okej, mamy pierwszy augment. Cloning Facility. Kurde, Cloning Facility może być niezłe z tym Power Snackiem. Może znajdziemy jakiś combo. Okej, mamy pierwszy trait augment. Hero 101 to jest Akademia Champions. Ja mam teoretycznie Ezreala 2, ale nie będę miał trzeciego Battle Academy. Battle Academy, z tego co kojarzę, to jest coś ala
Do not push me.
ampy, bo też tak jakby się ulepszają w pewien sposób. Dobra, wydaje mi się, że ja po prostu zrobię coś takiego. Mam jakiegoś bastiona tutaj może? Nie mam protektorów. Dobra, zróbmy tak i dajmy to tutaj. Charge'ować będzie. Okej, zróbmy tak i powiedzmy, że gramy AD i zeslamujmy to. Będę po prostu robił jakieś randomowe rzeczy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ty masz co? Magic damage i redukcja damage, okej.
For tranquility.
Mamy dwa Crystal Gambity. Pobrakuje tu jeszcze Vi ewentualnie. A to drugie to jest do zremowerowania tego Power Snacka, bo teraz wybraliśmy ten Power Snack i przy sprzedaży tej rel albo przy zremowerowaniu możemy dać znowu Power Snacka na innego czempiona. Wait, może wyłączę. Dobra, dorzucę Bastiona. Brakuje nam jakiejś Battle Academy, żeby tutaj mieć fajny nawet opener. Okej, Ezreal jest ciekawym ludkiem. To jest jedynka, która ma i Magic Damage, i AP Damage. A właśnie, to Battle Academy wam pokażę. To jest trochę tak jak Ampy, po prostu wcześniej był Amp, teraz jest Potential. I te jednostki dostają Potential i ten Potential ulepsza im trochę spele. Tak to wygląda. Czyli mamy fajny level up już tutaj. Może nawet powinienem zrobić tak, czy nie? Ty jesteś też Prodigy, to nie, bo to jest, dodaje mi Prodigy, to na pewno nie. Prodigy to jest taka klasa, która daje, wow, fight, która daje mana regen. W ogóle to też pewnie omówię dokładnie w jakimś filmie, który będzie pewnie jutro, nie wiem kiedy jeszcze dokładnie, na pewno przed startem PBE, w którym dokładnie omówię wszystkie zmiany, które są w tym secie oczywiście, bo to jest tylko pierwszy filmik z pierwszej gierki, z pierwszego wrażenia, nie? Więc jeszcze tutaj wszystkiego nie będę w tym filmiku omawiał. Ale przydałoby się zrobić takie duże omówienie, bo też są zmiany na przykład w statystykach. Tutaj na przykład jest coś takiego jak base attack damage, nie ma już teraz many. Przedmioty, które są, dają na przykład manę, dają te kropelki, czyli mana per second. Zmienił też się sposób, w jaki unity się targetują, także na razie do tego chyba nie będę przechodził, po prostu omówię to sobie wszystko w osobnym filmiku, bo wydaje mi się, że tych zmian jest całkiem sporo, więc no będzie na pewno co omawiać. Gunblade? Nie wiem, po prostu coś zeslamuję. O, mamy jednostki Mighty Mech. To jest powrót mecha, jak coś. Czy całkiem ciekawe. Dobra, tutaj level oczywiście. Wygląda to nieźle, ten opener. Solo leveling. For the next 5 combats, your team size is 1, but the champion you field has massively increased stats. O kurde. Ciekawe. 1 XP for each kill. No u mnie Zrobił jednego killa, niby. Ciekawe. Fajne są te skinki Soul Fighterowe, mega. Ogólnie, no, te skiny są niezłe. Pewnie będzie jak zwykle gadanie, że no, nie da się rozróżnić jednostek na początku, ale to jak ktoś tak gada, to jest nubkiem po prostu. Pogra się 1-2 dni i już wszystko będzie wiadomo. To nie bójcie się. Protektor. Protektorzy to po prostu reprincik pod shieldy. Takie rzeczy. Mighty Mechów nie potrzebujemy. Bastion. Może 5 Battle Academia zagram. Battle Academia ma Leonkę i Yuumi, czyli raczej AP trade. To niedobrze, bo ja zeslamowałem AD ten przedmiot. Star Guardiany też mają Poppy i Jinx. A Jinx jest snajperem, czyli Jinx, kurczę, może być AD czempionem, może to jest Star Guardian game. Star Guardian działa trochę tak jak Gildia. Wait, gdzie są? Tutaj. Tylko że daje buffy tylko dla siebie. Tylko dla jednostek Star Guardian. Każdy wprowadzony unit daje jakiś osobny buff i po prostu im masz więcej, tym masz więcej buffów, nie? Tak to wychodzi. Co to za robaczki? Śmieszne. O, ciekawe, czy się healują tak jak kiedyś, czy znowu się nie healują tak jak w poprzednim secie. O, healują się, dobra. Mentor. Mentorzy to są chyba tacy emisariusze, że albo grasz jednego, albo grasz czterech. Mają Kobuko, Heavyweighta, Udyra, Yasuo i Ryza. Okej, mam więcej tych ludków. Czy ja robię po prostu Guinsoo? I guess. Przydałby mi się jakiś level up, ale w sumie nie zaplanowałem sobie, co mogę dać na level upie. Tak w sumie. Mógłbym teoretycznie już przesunąć to z tej rel i dać na przykład na Ezreala. O, on teraz dzięki temu potencjałowi dostał Blinka i attack speeda, okej. Okej, Guinsoo diffuje czy nie? Samira to jest chyba czworkost, więc okej, dobra. Prawie tutaj Samira nie wyjaśniła. Nice. Okej, mamy Sunfire Board, burn all enemies for 15, czekaj, to jest całkiem dużo. Ej. 15%, jakby to jest over 15 sekund, ale to i tak chyba jest sporo. Cry Me a River, Tear i Mana Gen dla wszystkich. Okej, to jest pod AP chyba może nie być takie złe, bo to jest dla całego teamu. Jeden mana, regen to jest jeden mana na sekundę, Quiet Quitting.
Huh. To brzmi całkiem nieźle. I to, i to mi się bardzo podoba. Ale chyba wezmę to. No Jureny jakieś już było. Wezmę to chyba. Okej, i
I'm here to win. That's it.
to zrobię tak też. Chociaż nie wiem, czy to jest correct. Ta Rell mi się podświetla, bo mam na niej to ulepszenie, nie? Dobra, co robi 5 Battle Academia teraz? Co on dostaje na 5? Okej, czyli po prostu zwiększa mu się AP i AD, dobra, rozumiem. Mógłbym to sellnąć i wrzucić to. I teraz mam z powrotem to. Damy może na Xina. Albo w sumie... Może w sumie na niego damy. Classy, the champion last listed trait is more effective on them. Huh. Może to? Fairy Tail? Okej, będziemy grali jakiegoś... Okej, co to? Będziemy grali jakiegoś AD chyba... AD Attack Speed Carry z tego. Tylko nie wiem, czy Jinx jest tym AD Attack Speed Carry, która jest w tych Star Guardianach, czy nie. Bo ona jest snajperem, to możliwe, że jest attack casterem. Ej, a to Caitlyn to bije nawet. Ale też jesteś casterką. Czy ja dobrze widzę, czy i Jinx, i Caitlyn mają Battle Academy Sniper? A nie, tu jest... Nie, on ma Star Guardian Sniper, okej. Ale jest Leona tutaj. Battle Academy Bastion, tak samo jak Garen. To mógłbym wziąć ją. Okej, mamy Akali. Czym jest Akali? Executionerem. Jakimś Supremem. Tych Supremów to jeszcze nie ogarniam. Tego jeszcze nie czytałem. A to jest Yorick? Nie, to jest Darius. Okej. Chyba zleveluję, żeby utrzymać streak. To jest Protector. Mogę wrzucić Mentora. Mam Edgelorda jakiegoś? Nie.
One purpose.
Nie mam. To może Protektora wrzucę na razie. Może powinienem tak zrobić, ale kurde, już SRL 2 to nie chcę tego robić. O, to jest ten solo leveling Aatrox. Ciekawe. On całkiem potężny jest, kurczę. Bo tego nie wygrywam. A Karma jest four costem? Tak. Mighty Max, Sorcerer, okej.
A on ma już. A, to jest ten Mighty Mech, okej. O, ja muszę sprzedać. Nie wiem, czy sprzedałem. Kurczę. Okej, dostaję another power upa, czyli tutaj już mogę. Teraz będę miał dwa te snaki. Gain Armor, Magic Resist, Back row, Allies, gain attack speed, Singularity, deal damage to nearby enemies. Okej, to raczej nie chcę, bo i tak będę go sprzedawał. I tu jest średzik. Chyba wezmę to na razie po prostu.
I will not hold back.
Może dam to, Prodigy. Dostanę. Kurde, nie wiem, czy ja tu będę musiał zrobić pivot? Kurde, pivot jako w pierwszej grze setu to trochę <laughs> niezbyt chyba dobry pomysł, bo trochę zginę w tym pivocie, ale nie wiem, trochę nie mam jak grać w Battle Academy z tymi itemami. A jakie są Prodigy jeszcze? Dają mi w ogóle Battle Academy ma i dwa Prodigy, i dwa razy Bastion. Uuu. O lol. Ile rzeczy. Serafin jest Star Guardian i Prodigy też. I tu też jest Star Guardian, Prodigy, okej. Mamy Star Guardiana, Poppy.
I can do this.
Attack Fighter. Luchador, Edgelord, dobra. A ty jesteś Magic Casterkiem z tego. Dobra, no tak raczej nie będziemy grali. Mega dużo czwórek dostałem, ale w sumie żadna nie jest. Żaden z nich nie jest za bardzo Guinsoo holderem.
I'm not here to make friends.
Dobra, zrobimy tak. Może zrobię to najpierw. W sumie. Supreme Cells, można to w końcu przeczytać. Cell who dealt the most damage. A, to wiem, co to jest. Dobra, czyli po prostu robi takiego kapitana drużyny, który dostaje damage ampa i health. Okej, dobra, ale raczej też tego nie chcę, nie? Bo to będzie jakiś Magic Assassin, to nie. Tu Magic Caster. Lol, 1000? Co to jest? Duo Q. Uuu, fuck it, duo Q?
Every 3 second champion your. Dobra, nie rozumiem tego. Wezmę to i po prostu zagram pod jakieś piątki, które dostanę. Jak plan. Lee Sin Seraphine. Okej, czyli gram pod Star Guardiany, dobra. No i Essa. Cyk, to można skatować na razie. Wrzuci się to.
Stand and fight.
I teraz tak, ty dostajesz cake'a na pewno. Gain AP and more from other sources. A co ty dostajesz ze Star Guardiana? Też dostajesz. Gain. Nie, wezmę po prostu Magic Experta na razie. Jeden miecz do Reforge'a. O.
Your turn to shine. Face light, dweeb.
Trochę zapomniało mi się zlevelować. Ten ziomek jest śmieszny, bo on wybiera sobie stance. Może być albo duelistą, albo executionerem, albo juggernautą. I w zależności od tego ma inne traity. Ten Lee Sin. Dobra. Ja potrzebuję też jakoś spivotować. Czy ja gram jakichś dwóch heavyweightów tutaj, czy tam tylko Poppy? O, Jayce! Jayce mi się przyda. Wait. Battle Academia. Ciebie mógłbym już cutnąć.
If they insist on a fight, I will oblige them.
Pa, pa, pa.
I may fail.
Wrzucę na razie ciebie. O, jest Jayce, ty.
I'm gonna enjoy this.
Pam, pam, pam. O, nie zdążyłem. Ups. Czy ja będę grał więcej niż dwa Bastiony? Crystal Gambit Sorcerer? To jak to jest, że ja nie mam w ogóle Sorcererów grając AP? Ty jesteś Sorcererem? Kto jest jeszcze Sorcererem? Karma, okej. W ogóle nie zdążyłem przeczytać, co robi Serafin. O lol, ile to jest czytania. Trochę dużo. Ja w ogóle muszę skatować powoli Battle Academy. Czekaj, czy ja właśnie sprzedałem Rell, którą potrzebuję do teamu? Chyba tak się stało. Trochę GG's. Rose Mother. Ajajaj, gubię się, gubię się, no.
A jak działa teraz Shojin po tych zmianach tego? Co on w ogóle robi? Aha, po prostu atak grants mana, okej, czyli tak jak kiedyś było. Ale to chyba nie będzie jakiś najlepszy item w tym spocie. Dobra, to co bym chciał zrobić, to chciałbym reforge'ować to. Mogę zrobić Shojin. Dobra. Może ty dostaniesz. Nie, może być to.
I love a challenge.
Rubbing my head on you means you're mine.
Zaraz zamienię te itemki, ale... A i co ja chciałem zrobić? Gdzie dałem tu Guinsoo? Tutaj. Chciałem tu Guinsoo zreforge'ować. O, ale w sumie ja już mam tego. Kurde, tak dobrze zagrałem early game, a teraz dostaję w pierdziel, bo trochę nie potrafię tego spivotować. Na pewno chciałbym trochę tych wywalić. W zamian za te. Jak dużo tych Battle Academiów potrzebuję? Czy ja to mam? Może by takie wszystkie wywalić?
Your skill against mine.
Dobra, idę w level po prostu, I don't care. Rel mi brakuje. Którą sprzedałem kiedyś. I Xayah jest na froncie, to chyba też nie powinno tak być.
Your turn to shine.
Chciałbym zrobić jakiś AP legendarny komp. Właśnie wokół tych Star Guardianów, ale no nie idzie mi to. Za bardzo. Sorcerery bardziej pod mechy i pod Soul Fightery są. Ale znowu widzę, że jest dużo takich traitów, gdzie masz dwie jednostki z
A great day to fight.
takimi samymi traitami. To jest w sumie... Nie wiem w sumie, czy to jest spoko, czy nie spoko. Dobra, nie będę aż tak szedł wertykalnie. To seselne. Wrócimy sobie to. I nie wiem, zrobimy jakiś Stand United board może.
Tego Prodigy też nie potrzebuję, mogę to też skatować.
Dazzle 'em.
Tego Rakana też nie potrzebuję, mogę też Rakana skatować, dostać jakiegoś K'Sante, ale w sumie K'Sante też mnie nie interesuje za bardzo. O, dostałem K'Sante.
It's hard to be humble when you've got this much sparkle.
Spróbuję może dać JG. JG damy tutaj. Blue buff byłby to najfajniejszy. No nie mam blue buffa. Dobra, zrobimy po prostu jeszcze jednego AP carry z tyłu. I się wymyśli co tu dalej. Trzeba wejść w level. To w ogóle nie jest chyba na nim za dobre, bo ona nie dostaje za dużo AP. Czy dostaje?
Your turn to shine.
Z Syndry dostaje teoretycznie trochę. No ale to nie jest jakoś dużo. Dobra. Czas na zrolowanie i spivotowanie na dziewiątym. Kurde, bardzo bym nie chciał zrobić ósmego, a chyba tak się szykuje. A czemu on ma więcej augmentów? Co za oszust. Trochę mało w sumie golda.
I'm not here to make friends. I can do this. A great day to fight.
Okej, jest Serafin.
Follow my voice. Rubbing my head on you means you're mine.
Okej. Coś nie coś trafiłem. Prodigy jest w ogóle dla całego teamu, tak? Okej, czy to nie jest złe, jak to jest dla całego teamu w sumie? To w sumie powinienem zbierać tą Yuumi, no. Ta Yuumi powinna być moim drugim carry. Szczerze mówiąc. No, powinienem zrobić jakieś takie duo wokół właśnie i Star Guardianów, i Battle Academy. I wziąć może... Kurde. Może powinienem nie sprzedawać tej Leony? I też ją trzymać? Kurde, a co to jest? Reroll Battle Academy. O, to jest huge.
Oh, snap!
To mogę sobie zamienić, to dać tutaj. Wait, może w sumie spróbuję z planerem to porobić jakoś. Bo ja tu mam 1 na 2 bastiony, więc tutaj Leona wchodzi i katuje jakiegoś jednego Battle Academię. Jesteś ty, ty.
A, bo to ciebie w sumie nie potrzebuję. Czy potrzebuję? W sumie to jest Sorcerer, to może potrzebuję? I mean, no traity się na pewno zgadzają, nie? Ale nie wiem, czy to jest moja najsilniejsza wersja mnie, po prostu o to chodzi. Bo dostaję stompy od wszystkich. Ej, ten mech to jest mega dobry, no. To nawet nie jest blisko. Ja dostaję po prostu stompa. Kurde, no to GG's. <laughs> Zczałkowałem sobie pierwszą gierkę. Nie wiem, czy to dobra wróżba przed nowym setem. Dobra, no to co? To tyle chyba. Wrzucę ten film na YouTube i tak. Przynajmniej będzie w końcu filmik, w którym <laughs> nie wygram gry. <laughs> Możemy sobie jeszcze trochę pooglądać w ogóle, co tutaj się dzieje, jakie build tutaj ludzie ugotowali. No i dajcie znać, jak wam się podoba, szczególnie graficznie ten set, bo mi się podoba graficznie, szczerze mówiąc. A nie jestem fanem anime, nie oglądałem w życiu żadnego anime, więc to nie są totalnie moje klimaty, ale mimo wszystko te takie delikatne kontury tutaj, na przykład na tej zyrze, jak se idzie, no podobają mi się, są fajne. Więc no na pewno dajcie znać. I co? Spodziewajcie się pewnie filmiku z takim poważnym omówieniem już, bo tutaj pierwsza gierka, pierwsze wrażenie, ale będzie na pewno filmik z poważnym omówieniem. No i co? 16 lipca wychodzi PBE, więc na pewno z PBE będą streamki i sobie pogramy. Raczej nie będę jakoś mega, mega pewnie dużo grał PBE, z uwagi na to, że na początku tego setu nie ma jakichś dużych turniejów, więc nie jakoś to PBE nie jest tak mega ważne, ale na pewno coś sobie pogramy, żeby jakiś content porobić. Może jakieś filmiki powrzucamy. No i tyle. Także dzięki za oglądanie. No i widzimy się w następnym odcinku i na streamkach. Pa, pa.